Witajcie, kochani, z tej strony Pleery, a dzisiaj to szybki film e, Critical Ops, gdzie dzisiaj będziemy grać na mapie. Chyba dobrze wiecie, przed chwilą ją nagrywałem. Nie Brewery, ale Brewe, brat Brewery i Raj, Raid. Zobaczajcie, o co chodzi. Lecz dzisiaj nie będziemy grać ze snajperką, dzisiaj będziemy grać z... Zgadnijcie z czym? Z moją... Z moim karabinem z eventa długi... Dobra, po prostu z eventa Wilk. To musimy się do tego dać zabić. Psychopata. Dobra, teraz bierzemy. Te. Oczywiście mój karabin. Ale w ogóle dziwnie to wygląda, bo wcześniej byliśmy tam, nie? Z tamtej strony i tak samo się wchodziło i tak samo to wyglądało. I guess? A nie, no widać różnicę. Dobra, ale nie będziemy cały czas się kampić, będziemy wychodzić. Dobra, trzeba się schować. I teraz lecimy z nimi. Jak, jakim cudem ja nikogo nie trafiłem, tak mam pytanie. Dobra, te, strzał w głowę. Obrona antysnajperska. Ale tu nie ma snajperów. I guess. Fuck, no. Dobra. Ochrona. Ochrona. Pyk, zabójstwo. Fuck, dobra, było zabójstwo, tylko się muszę schować. Get fucking hell. No skupił się na mnie, ale to tamten miał wolną rękę. Dobra, chowaj się. Skąd? Tak jakby skąd? Dobra. Nie, Barwar. On mnie jak trafił? Przecież on, przecież przed nim stał gościu. Kto tu był? Na snajperce więcej zabić było. Zdecydowanie więcej. Ale challenge to challenge. Jasne, to jest park nie był przeznaczony, no był tak lekko przeznaczony do snajpera, ale tak, le, tak leciutko, minimalnie. Ale ta, ta mapa jest idealnie, bo wiecie, bo tam mamy, jeżeli już czai się, o, obrona antysnajperska, jeżeli to w ogóle obrona, bo to jest obrona antysnajperska, asysta. Dzięki!
A wy się potem... Gdy, o! Gdybym ja w tamtej rundzie nie miał asysty, to ja bym wygrał. Ja bym był numer jeden. Bo gościu mi zrobił asystę i dlatego wygrał. Gnój. Bo ja miałem wolną rękę, aby robić z nim co chcę, a on mi... No gnoje! O, mam, mam dobre przejście chyba znalazłem. Nie wiem, czy to jest... Czy to jest bezpieczne? Ej, on mnie nie mógł trafić, bo ja go nie mogłem trafić, to on nie miał prawa mnie trafić. W sensie fizyka mu na to nie pozwalała, nie mógł. Chyba, że go, chyba, że bot nie naprawdę... No patrz! Aha, to tam też z góry, moja wina. W ogóle fajnie ta mapa wygląda. A w ogóle nie występuje chyba na... Występuje na treningach, czy nie? Bo ja mam trening. Nie. Ale bo na treningu chyba i na tym, i na... E, i na, wiecie, na... Na multiplayer nie występuje raczej. W sensie nie na rozbrajanie, no na rozbrajanie nie występuje raczej. Wiecie czemu tak podejrzewam? Bo ta mapa, ona jest dopiero dodana od niedawna, tak samo jak jest z parkiem! Bo park e, się w ogóle nie pojawia. On się tylko pojawia w jakichś e, treningach albo w, nie. Nie w treningach, tylko w tym e, w grze o obronie albo w takich innych pierdołach. A teraz ten cały map. No chyba zaraz będą żniwa. Chyba. Jak to chyba? Nie! Co to jedzie? Aha, coś do orania. Maluj tu, kurw.
Coalition wins.
Dobra. To na pewno ja nie będę najlepszy. Nigdy tak nie może być. Co? No mogłoby być lepiej, ale mm, nie będę narzekać. Dawno mnie na tej mapie nie było. W sensie bardzo dawno. Bo dawno nie grałem w Among Us. W sensie grałem w tamte podróby, ale dawno nie grałem w Among Us Critical Ops. Wierzę w siebie! Jak w Boga! Muzyka działa tak jak koka.
Mm. Mm. Nie wiem, co mam tu robić. Bo ta mapa jest troszeczkę taka dziwna i ona jest taka nierutynowa, ona jest tylko dla pro. W sensie jestem pro, bo nie mogę zaprzeczyć, że nie jestem noobem, ale wiecie, no. Tak lekko pro jestem. Widzieliście, że miał ręce dziwnie rozłożone? Tak. Dobra. Ale jestem czujny, jestem czujny. Gościu mnie mógł zauważyć, ale nie musiał. Ten mnie zauważył. Nie byłem czujny. W tym momencie nie byłem czujny. To jest dobre, to jest... Ja nie znam jakiegoś dobrego miejsca na kamp w tym... Albo, albo znam taki... Tu jest dobre miejsce. Tu jestem w dobrym miejscu na snajperkę. Tu, bo tu jest obrona. Najbardziej lubię tu się strzelać, bo patrzcie, bo tu idziesz. Mogłem ustawić e, gdzieś z osiem graczy na osiem, to by było dobre. W ogóle się pytali, kiedy Payback dwa jakieś. No będzie Payback dwa się pojawiać na kanale oczywiście. Tylko najpierw muszę przejść Critical Ops. Dobra. Przejść, przejść, przejść. O, stop. Musimy utrzymywać e, się musimy. Się musimy! Się musimy! Musimy utrzymywać. Nie może być trzydzieści na... Nie może być trzydzieści cztery na trzydzieści cztery, musi być. O nie, mamy problem. Czyli chyba będzie porażka. O nie, o nie, o nie, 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 o nie, o nie. Tam widziałem kogoś, wolałem być... Czujność na poziomie pięćdziesiąt. Inteligencja na poziomie zero. Debilstwo na poziomie sto procent. O tym debilstwie mówię! Zamiast skoczyć, to się cackam. Wracaj! Co gnoje? Dobra. Rage. Mam zrobić e, skupienie E X. Dobra, robię skupienie E X.
Czujności nigdy za wiele. Mm. Remis! Remis! Jak remis? Jak to remis? No oczywiście, ja byłem najlepsza. Kto? Pierwszy, nie, drugi raz w życiu mam remis. Drugi. Mhm, drugi, na pewno. Byłem najlepszy! Halleluja, halleluja!